Dzień dobry, Piotr z tej strony, Pasieka na Skarpie, Gorzów Wielkopolski. Dzisiaj ciepło, ale wietrznie. Za tymi tujami to akurat idzie przegląd zrobić, z przodu nie bardzo. Za bardzo wieje, chociaż jest ciepło. No akacje, tak jak widać, prawie w pełni kwitnięcia. E, jeszcze chyba nie nektarują albo bardzo słabo, bo nie widzę, żeby pszczoły jakoś tam oblatywały. No nie, no są jakieś pojedyncze, pojedyncze gdzieś tam na kwiatkach, ale to jeszcze nie to, co powinno być. Nie to, co powinno być. Także tu, gdzie okiem nie sięgnąć, tam wszędzie są akacje. No mam nadzieję, że coś z tych akacji będzie. Dzisiaj lekko padało, ostatnio też trochę padało. To i też może coś się będzie działo. Co? No szukam, e, czy czasem rójka nie chciałaby wyjść, jakichś mateczników, ale na razie jest ok. Już większość przejrzałem. Zostały już tam ostatnie ule, to coś tam może nakręcę. E, nie wiem, czy ze względu na to, że jednak e, no, coś, w, coś jest e, pokarmu, ale nie jakoś za dużo, bo w, w nadstawkach, e, znaczy świeże nadstawki z węzą, nie bardzo chcę odbudowywać. Kraty odgrodowej nie ma. Może to jest to, że jednak jest mało, e, mało pożytku, dlatego mm, nie odbudowują za bardzo. Gdzieś tam trochę dziubią, ale i to nie we wszystkich. Niby silne rodziny, e, oprócz, oprócz w gnieździe, oprócz ramek zewnętrznych, tak wszystko w czerwiu, zawalone pszczoły dużo na czarno. Nie wiem dlaczego. Tak jak mówię, kraty nie ma, powinny pójść do góry. Próbowałem psikać e, trochę wodą z cukrem e, po ramkach, też nic nie dało. E, no nie wiem, poczekamy jeszcze. No mi w tym sezonie bardziej zależy na odbudowie jak największej ilości ramek nadstawkowych, na zbiory miodu, tak jak mówiłem, nastawiam się dopiero od następnego sezonu, więc no trudno, coś tam na pewno zbiorę, ale trochę mnie dziwi, że nie odbudowują tak, jakbym chciał. No i co tutaj? Nic nie ruszone w tym ulu. Jak tam widoczne, widoczne. No i co tu mamy?
Pełno pierzgi i posklepione. Tutaj z, z tej strony tak samo. No już pierzga i zalane pokarmem. Tutaj to samo. To ta ramka, co dopiero zaczęło odbudować, bo taki uszkodzony susz miałem. Wsadziłem ostatnio, jak robiłem odkłady. No też na pewno te rodzinki po zrobieniu tych odkładów trochę osłabły. No co tutaj? No też całe zalane. Akurat ta rodzinka, w innych było bardzo dużo czerwiu. Tutaj cała zalana, cała zalana nakropem. Pierzga nakrop. No czekaj. No tu też większość pierzgi, środkiem tylko e, larwy przed zasklepieniem. A tak to można powiedzieć, że tu gniazdo, no to to samo, są larwy. Może z jedna czwarta łącznie. A tak to zalane. A do góry nie chcą odbudowywać. Matki te wszystkie z tej strony są z zeszłego roku. No i to to samo. Węza odbudowana, pierzga i cała zalana. Wszystkie komórki zalane. Także na dobrą sprawę piąta ramka. Wszystko w pokarmie. Wszystko w pokarmie i prawie w ogóle czerwiu. Na dobrą sprawę to matka, on, ani one nie mają gdzie zalewać, ani matka nie ma za bardzo, przynajmniej na razie widzę, gdzie czerwić. To dziwię się, że nie odbudowują. No tutaj, co tu, ramka pracy. Ramka pracy trutowa cała. No ale ramkę pracy to one odbudowały dawno, dawno temu.
To szósta ramka. No tutaj akurat większość to, to jest zalana i trochę larw, ale też nie za dużo. Większość zalana. Może z jedna trzecia, jedna czwarta larw na całą ramkę. Trochę pierzgi. Siódma. No to już lepiej. Powiedzmy połowa, może trochę więcej larw, a resztę nakrop. No tu trochę więcej nakropu, ale larwy też są. Ten ul był na dwóch korpusach. Z dolnego korpusu czerwiu nie odbierałem. Z górnego był zabrany. Podokładałem do tamtych odkładów, żeby szybciej dochodziły. A tu co? Słońce zaszło, no jest trochę jaj złożonych, no i większość to zalane. Trochę pierzgi. Też może z jedna trzecia jaj, a resztę zalane. No i ostatnia to na pewno pokarmowa. Ciężka. Matki nie widziałem, no ale jaja są, to gdzieś musiała być. No pierzgi, pokarm. Pierzga, pokarm. No dobra. A jeszcze jeden może pokażę. Nie ma co przesadzać. Na razie cięcie. No i kolejne. Tutaj też, też się nic nie dzieje. No pszczoły chodzą, ale mało. Nie widzę, żeby coś tutaj odbudowywały. I jak tu widać, jest ok.
No co tu pokarmowa? Jakaś końcówka czerwiu na, na dole. No nawet tutaj narożników nie chcę odbudowywać. Nie wiem, czy ta węza od łysonia trefna. No co w środku mały, mały ten, mały, yy, mała elipsa jaj. Z tej strony tak samo. No tu też węza była, to nie do końca odbudowana. No to jak węza nie do końca odbudowana, to i na górę nie idą. Góra w pokarmie. Góra w pokarmie, tu jaj nic nie ma. Muszę powiedzieć, że te dwa, te dwa ule były z tych tutaj najsilniejsze. No fakt, że dużo, dużo z nich zabrałem. Ale to tak jak mówię, z górnego korpusa, dolny nie był ruszany. Jest tu mateczka, dziewięćdziesiątka. No tu akurat jest cała zajajczona. Tutaj też cała zajajczona. Coś tu sobie nadbudowały, jakieś, no ale jest matka, czerwi, także no będę kontrolował, nie, nie niszczę tego na razie. O nie, no są jaja, do samego dołu. Narożniki nie. Więc coś tam robi.
O, co to to samo. Węza nieodbudowana. Środkiem bardzo malutko larw i jaj. Z tej strony zalane. No tak, ale jak te ule były jako dawca, no po części, no bo to wiadomo, że nie tylko te do odkładów, a zależało mi w tym roku na odkładach kolejnych. Więc i też może nie ma co tak oczekiwać. No to co, węza po części odbudowana. Matki tu nie było. Górę zalewają. No tutaj nawet trzy czwarte do dołu zalewają. Co tam, plan jest taki, żeby rodziny wyrównywać. Mam tu wczesne pożytki, także mają wystartować od wczesnej wiosny i działać. No to co, sporo pierzgi. Na dole, tak jak widać, czerw na wygryzieniu. Też go za dużo już nie ma. Z drugiej strony ta sama, trochę więcej może czerwiu, a tak to pierzgownia i, i pokarm. Z gniazd nie odwirowuję, zostawiam im w tym roku. A tu co, no ramka pracy. Większość zalana, końcówka truta. No tutaj cała zalana, te trutowe komórki. Czy też im w te duże się chce zalewać? Ale w sumie jak nie mają gdzie, no mają gdzie. Niech idą do nadstawki. Uparte. I ostatnie dwie.
No tu akurat sporo czerwiu na wygryzieniu. Pierzgi, wolne komórki, które się wygryzły, od razu zalane. I z tej strony tak samo. No i ostatnia, zakładam, że pokarmowa. O, bardzo dużo pierzgi, pokarmu, środkiem czerw na wygryzieniu. Z tej strony już cała zalana pierzga. Dobra, nie będę was więcej męczył. Wszyscy mają to samo. A czy no może nie to samo. Pewnie u, u większości jest lepiej, bo odbudowują i coś się dzieje. Miłego dnia życzę, zdrowia, dużo miodu. Pozdrawiam z Gorzowa.